Oto oni. Arrowhead Studios. To są goście, którzy zrobili Magickę. I to trzeba podkreślić. Ponieważ są kochani i pamiętani przez wiele osób, Magicka jest hitem YouTube'a. Głównie z tego, że można ją przechodzić razem. To jest ta historia o czterech magach, którzy tworzą czary, mieszając poszczególne żywioły. Naprawdę bardzo kreatywna i sympatyczna gra. No i zobaczymy, co będzie z Showdown Effect, który wszedł w fazę beta i ja, Maciej Makuła, mam przyjemność przetestować. Dzięki uprzejmości, uwaga, uwaga, na chwilę jeszcze przerwa, bo muszę podziękować osobie, która mi tutaj dała do niej dostęp. Ja przy okazji się pytam, czy dźwięk chodzi słodko. Otóż dzięki Dai Foxa. O, właśnie. On mi podesłał dostęp do bety. No i cóż, sprawdzimy. Czterej magowie twierdzą, że grawitacja to bezlitosna suka. Tak, ktoś czytał książki. No i tak, Showdown Effect to jest tak, od razu zacznijmy od tego, że nie nagrywam z monitora i przepraszam za kursor. To jest taka gra stylizowana na lata 40. Jest widok takiego CRT, czyli ekranu zrobionego, no, jak to się nazywało? Może taka technologia, że już nie pamiętam. Próżniowe, to jest taka próżnia, takie elektrony tam śmigały. No nic, wyleciało mi, ktoś tam pewnie zaraz przywoła. I na czym to polega? Zacznijmy od, jak zawsze, mięsa. Czy jest jakaś wolna gra? Tu jest 7 na 8, spróbujmy się dołączyć. Zobaczymy, czy będą chcieli połączyć. Kineskopu, dokładnie, kineskop. Kineskop, to jest cathode ray tube z angielskiego, po prostu kineskop. Niesamowita nazwa. Jest. Wybieramy jednego z kilku bohaterów. Ja mam dostęp na razie do dwóch. Zacznijmy od tego. Jest to Hatley i Dutch. To jest coś jak brzmi i chodzi jak Arnold.
Where am I? When am I?
Zresztą słychać. I chodzimy i naparzamy się jak w jakimś soldacie. To zresztą widać. No i to jest w sumie cały sekret. Możemy używać elementów otoczenia, brać stołki, rzucać się. Teraz jestem w ogóle w fazie showdown. O Boże. No i zginąłem, ale to jest początek. Showdown to jest faza ostatnia, kiedy już goście, którzy zginą, nie powracają do życia w grze. Czy gry są dla dzieci? Czy gry dla dzieci? Nie, nie chcę niczego powiedzieć, to jest na pewno nie. Znaczy i tak i nie, no tam dzieci tylko muszą wiedzieć, że jest krew i to wszystko. Jakoś nie widzę przeciwwskazań. Przy okazji zwróćcie uwagę na śliczną oprawę. To jest takie komiksowe, prawda? Jest ten taki cel shading specyficzny, ale tylko na postaciach z tego co widzę.
I zaraz przystąpimy do normalnej gry, kiedy będę mógł się wykazać. Natomiast cóż, no tu jest nacisk postawiony na to, żeby była walka zarówno w dystansie, każda postać ma broń dystansową, specjalny atak oraz broń białą. I możemy sobie tutaj dowolnie nimi manipulować, tymi brońmi. Czyżby Snake miał wygrać?
Ni hao!
System zdrowia działa podobnie jak w Chivalry. Tfu, w War of the Roses. Trzeba się bandażować, bardzo fajne. Wnuczek na komunię prosił jakieś GTA. Warto kupić, naprawdę. Czemu mi się wydaje, że oni strasznie opornie chodzą po tych ścianach? No jakbyś ty chodził po ścianach. To jest realistyczna produkcja. W końcu Magicka zobowiązuje. Cóż, wielki finał, niestety bez mojego udziału. I zwróćcie uwagę na krew i te wybuchy. To jest ładne.
Fear cut deeper than sword.
To jest jakiś imba koleś, ale to jest beta, pamiętajmy. Pewnie jest niezbalansowane wszystko. O co chodzi z Michałem? Czy wszyscy mówią Michale? Czy to był żart z GTA? No nie, grać dziecko się nauczy, jak parkować samochód, jak jeździć. Niestety, tutaj wyszło tak sobie. Zdobywamy te punkty doświadczenia. Action Credits, coś takiego, zaraz to sprawdzę. No i ja tu się zapisuję i za chwilę do tego dojdę. Jest kilka etapów, na razie walczyłem na dwóch, ten Medieval Madness
I must be sleeping because this is a nightmare.
i jakiś tam Neo Tokyo. No dobrze, no i jedziemy. Mnóstwo krwi. Zacznijmy od broni dystansowej. Jest takie ładne pole widzenia. Widzicie, że to się wszystko zaciemnia. Tam mgła wojny. Boże, i ten koleś ma jakiś imba build. Kampi z tą bazuką. Dobra, już widzę, jest taki kurde, akurat się trafiło na obleśnego kampera. Ale ja go zaraz mu pokażę. Trzeba go chyba, że to jest miejsce, gdzie ciężko go będzie... Boże, dostałem jeszcze tą... Nie, nie dostałem. Okej, chyba wyleciały kawałki z niego. Bardzo przyjemne poruszanie. No i tyle, reszta jest tym, co widzicie. Kurde, weź się nie wkurz, ma imba broń i ciężko takiego dupka załatwić. Weź krzyż. No mogę wziąć krzyż, oczywiście, że mogę. Mam nadzieję, że go zabiję od takiego jednego walnięcia. Kurde, ja zaraz wyjdę z tego serwera, bo niestety z takim kolesiem nie pograsz imbowym. Można rzucać, oczywiście. Tu jest jakiś fajny młot.
Surprise!
Jest.
Speed of centipede! Mine cannot live.
Kurde, ten Snake to jest jakiś koleś cyborg. Możliwe, że cheater. Spójrzmy prawdzie w oczy, albo znalazł exploity. Psuje mi cały materiał, jak na złość.
Don't get in my way, lunkhead.
Czy kogoś zabiłem? Nie. Dlaczego nie grasz na padzie? A nie wiem, to mi się wydaje, że to jest gra idealna na myszkę akurat. Pewnie też na padzie będzie schodziło słodko. Tak jak zresztą Magicka.
No i dupa.
In my way.
Albo jest dobry. No znaczy możliwe, że gra już te 2 dni w tą betę i tyle. Cóż, spróbujmy. Jak nic to zmieniam serwer, bo tu nie ma co się użerać z jakimiś no-life'ami.
Burning dragon face technique.
I'm just a regular guy. Consider that a divorce.
I dobrze, jest jeden padł, więc zaczyna się robić normalnie. Teraz chwila na bandaż i jedziemy. A!
Harder you punch, the quicker they fall.
Boże, jest taki dupek z bazuką. Ale to jest ewidentnie niezbalansowana broń.
Like eagle.
Cool off.
Bellbone dostał, Hellbone i
Have a nice day.
Ni hao.
teraz Snake'a jeszcze. No, ciekawe, czy da się zblokować tę bazukę.
Harder you punch.
Więc tylko uważać na tego Snake'a, który niestety jest obleśnym exploiterem.
Of eagle. You know have will of warrior.
Kurde, dlaczego mi wyrwał to combo?
You know have will of warrior.
Zaraz zobaczymy na punkty statów, bo przypuszczam, że może ma jakieś perki, które sprawiają, że mam problem go pokonać. To już był system walk.
Stick around.
Okej.
Speed of centipede. Good girl.
Dobrze. Zabiliśmy się z Brown Barem.
Have a nice day.
Jestem tym samym na czwartym miejscu na tym serwerze. Zobaczmy, jak mocny jest ten krzyż, bo skoro można go podnieść, to podejrzewam, że coś może znaczyć.
See you at the party.
Tutaj jakiś ochrona Arnolda, tylko to strasznie krótko działa. Każda postać ma specjalną umiejętność. A może młot będzie lepszy? Najbardziej pasuje do niego. Boże. Tylko niestety młotem, żeby się zamachnąć, trwa 2 dni.
Don't get in my way.
To...
Quick wind technique.
Brown Bearem. Przepraszam, zapomniałem o umlaucie, to prawda.
Thank you. Come again.
Ładne są te wślizgi, to o tym też będę musiał pamiętać. I system stwarza wrażenie głębokiego, wbrew tej prostej idei gry. Mam nadzieję, że kogoś mi tam zaliczyło chociaż.
Permanent detention.
Anonymous dostał. Ładne są te ślady wszelakie po kulach i innym tutaj.
Your failure is complete.
Brown Bear mnie zjadł.
You.
Bez młota nie robota.
Wax off.
Twój koleś to bardziej Szkot, to Arnold. To jest jawnie wzorowana na Arnoldzie postać. Ja mogę wam pokazać potem materiał.
Ni hao.
Nie, tylko nie ten cheater.
Fatality.
Snake zabił. Ile on ma tych punktów? 16, ja pierdzielę.
In the pipe, bye bye.
Ja zaraz założę swój własny serwer z normalnych ludzi.
Chill out, dickwad. Playtime's over. Chill out, dickwad.
Okej, troszkę się wybiłem. 9. No i to jest chyba to. Muszę pamiętać o używaniu skilli.
Oh. Quick wind technique. You know have will of warrior.
I tyle.
Wax on, wax.
Czekamy teraz na co? Każda runda jest skonstruowana tak, na razie nie spotkałem się z innym trybem, więc nie wiem, czy jest coś więcej, że następuje ten showdown, czyli ta walka finałowa, gdzie ginący ginie. O! I to jest chyba ten moment.
In the
Learning dragon face technique, your failure is complete.
I Snake zabił. Weź go lub, można go jakoś zraportować, kurde. Koleś wygrywa tylko przez to, że ma tę bazukę. Tę bazukę łatwo odblokować, zaraz to udowodnię.
With warrior.
Czy to jest free to play? Nie wiem, jak to będzie sprzedawane.
flux capacitor must work.
Absolutnie. Snake'a zabili! Haha! Kij ci w oko.
Like an eagle.
Borubar niech zostanie. Borubar jest spoko jakiś, tak da się go, to jego nazwę czytać przynajmniej.
Mind cannot live without body.
Jest. Borubar wygrał.
A Ming vase is beautiful, but easy to break.
Zobaczmy, gdzie tam jestem ja. No, ktoś mówi, że jest preorder za 10 euro na Steamie. Ale to będzie bohater na stówę wielu przecen, więc nie ma się spieszyć. Na pewno tę grę kiedyś kupicie. Jestem w pierwszej czwórce, no to jest najważniejsze, żyć w pierwszej czwórce. I teraz co? Są różne zestawy dla moich dwóch postaci. Czas na jakieś rzeczy do odblokowania. Postacie. No, na szczęście nie widać tych elementów pay to win, więc... Ten Lance Koboldski to jest koleś z tego, z nagiej broni. Zaraz. A samuraj to samuraj. Nie wiem, czy będzie więcej postaci, na razie tylko tyle zostało zapowiedzianych. I tak, wystarczy poczekać parę chwil, będę miał ten RPG, który pewnie jest totalnie niezniszczalny, ale ja sobie wezmę, zobaczmy, są skiny dla broni, syf, nie wiem, czy one coś zmieniają, czy są tylko skinami, są rzeczy do noszenia. Myślę, że tak, żeby pokazać coś, co mnie tutaj kusi, jestem mistrzem strzelby od zawsze, więc odblokowuję. I wezmę sobie jakiś tutaj ładnego ciucha może. Niestety nie mam zbyt dużo do wyboru, więc niech będzie wiadro. Lepsze to niż nic. No i teraz tak. Wystrój.
This is worse than my last vacation.
Strzelba. Wow, można mieć zarówno strzelbę, jak i katanę, a żeby dwie bronie białe na przykład. Ciekawe, ale ja zostanę. Katana jest ok. I prywatna osłona. Czyli jakaś inna... O nie, to niestety umiejętność zależy od postaci. Teraz tak, ważne dać ten nowy element wystroju, zapisać i co jest fajne, z tego co widzę, to w grze cały czas ktoś gra. To znaczy jak założę, to się zaraz ktoś pojawi. No, tryb jest jeden, jak powiedziałem, nazwa serwera.
Suchy. Są polskie znaki. Suchy showdown, nie ma hasła. I mamy co? Neo Tokio i tyle. No, Neo Tokio nie pokazywałem, więc czas to zrobić. No i zobaczmy. Mam nadzieję, że ktoś tam się dołączy.
This is worse than my last vacation.
Czy jest optymalizacja na laptopy, bo w Magicce nie ma? I dobre pytanie. Mam nadzieję, że niedługo będę mógł testować na laptopach, a teraz ciężko mi powiedzieć. Torby papierowej na głowę brakuje. Brakuje. Czemu się nikt nie dołącza? Ostatnio się wszyscy chcieli do mnie dołączyć, a teraz nikt nie chce. Ciekawe dlaczego. Czy Tokio jest w Japonii? Tokio to jest to w Neapolu. To więc to nie ma nic wspólnego z Japonią. Jest. No to dobrze, niech się podołączają w trakcie. Ja to jeszcze mogę odpowiedzieć na pytania. Czy oni mogą wklejać refy? Co to znaczy? Pyta Y. W sensie, że ci jakieś gracze, czy że się można polecać, to nie wiem jak się w ogóle dostać do tej bety. Nie interesowałem się zupełnie. Bo to pewnie jest z tym związane pytanie. Referale. Ja rozumiem referale, ale jakie referale? Kto może wklejać referale? Chyba że pytanie jest teraz o czat. To na czacie nie może wklejać referali, to banować od razu. <laughs> I tyle. Wyszło i doszło. Ja może założę i zobaczymy, czy ktoś będzie chciał ze mną grać. Gra czeka, ja tu sobie biegam. I zobaczymy. Taki rozwinięty soldat. No soldat, soldat. No takich gier było miliardy. Od Abuse po wszelkie inne.
What do you want from me? I'm just a regular guy.
Ciężko powiedzieć, nawet to nie jest klon tego całego słynnego nintendowskiego Super Smash Brothers. Na razie prowadzę, ale dlatego, że nikt się nie chce dołączyć. Nikt nie chce ze mną grać. Dam im jeszcze minutę, jak nie to wybieram własny serwer. Bo robi się trochę smutno. Już sam się skaleczyłem. Tokio jest w hotelu, <laughs> dokładnie. Nie, dobra, nikt tu nie kocha. Dołącz się do serwera, pewnie jest jakiś lepszy. 8, 6 na 6, 7 na 8, 5 na 8. To jest pewnie ta gra z tym niech zgadnę. Z tym pajacem z wyrzutnią rakiet. Wklejam refy do bety tej gry. No widzę, że jest jakiś mindfuck.
What do you want from me? I'm just a regular guy.
Aha, jest zwiastun stylizowany na ten sketch z Arnoldem. Ten cały Little Tortilla Boy. Czy to już jest... Nie, to nie jest jeszcze showdown. Zobaczmy, jak działa strzelba. To jest...
Flux capacitor must work. Oh!
No i cóż, tutaj widać wspólne zabójstwo. Chociaż tyle sprawiedliwości jest.
Permanent detention.
Okej.
You're fired.
Czuję się jak człowiek rządzący. Tu jest winda, szybko stąd się uwinę. O, w ostatniej chwili. Widzieliście to? Po prostu genialne. Zostaw, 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 zostaw.
Claw of grass. Your will is bent.
Czy można wziąć automat do spożycia? Tak, wszystko podkreślone coś tu daje. Stąd się podnosi butelkę. Ta strzelba jest taka do dupy troszeczkę. Trzeba pewnie porozkminiać, co robią niektóre rzeczy. Jak mówię, to jest mój pierwszy... Nie, nie powiedziałem, że to mój pierwszy kontakt. To mój pierwszy kontakt, dzisiaj dopiero gram. Ja tu sobie kulturalnie zjadę. I zobaczymy, co z tego wyniknie. Okej, zabiliśmy się wzajemnie. To mi się podoba, jest ta sprawiedliwość. Na dole jest metro.
Your will is bent.
Ciekawe, czy to jest taki motyw jak w Mortal Kombat, że będzie się można spychać na to metro.
Strength of bear. Harder you punch the
Zabili. Który ja tam jestem? To są normalni już ludzie na szczęście. Ta pierwsza gra była smutna, bo trafił się jakiś taki obleśny staciarz i punkciarz i z nim nie dało się pogadać praktycznie. Muszę jeszcze pamiętać o używaniu mojej tajnej zdolności, która sprawia, że mam super pancerz. Jak na Arnolda zresztą przystało. Realistyczne, prawda?
I'm just a regular guy. Cool off. Playtime's over.
No i proszę, triple kill.
You're fired.
Można bić brawa, to jest właśnie wykorzystanie dobrej mechaniki gry. Teraz wyjść na pole, założyć bandaż i zobaczycie wspaniałe tutaj uniesienie się do zwycięstwa.
Have a nice day.
Strzelaj strzelbą. Ona, broń palna to jest taka sobie. Nie jest tak realistyczna jak w życiu, bo to nie uczcie się z tej gry zachowań. Niestety człowiek z bronią palną w życiu wygrywa. Tutaj tak nie jest. Można zwłaszcza, że nadblokować.
See you at the party. Permanent detention.
O, i użyłem tarczy.
You seem dead tired.
I goście aż tam widzę uciekają ode mnie. Cóż, drugie miejsce. Za chwilę zacznie się ten final showdown i zobaczymy, co z tego wyniknie, czy będę rządził, bo czuję się teraz na siłach. I przepraszam za myszkę, to się dołączy. Super karton. Czemu super karton? Okej, tam koleś ma przewagę 4 killi, ale idzie tu po mnie. On myśli, że jest dobry. Skampił. Zaraz, o proszę, nie, cheaterzy wykorzystujący mechanikę. Pamiętajmy, to jest beta, dlatego powstała beta, żeby tutaj właśnie można było...
like of eagle.
I'm just a regular guy.
No nie, milimetry brakują. Podejdź!
Don't get in my way.
Boże. Ach. No to fuks, niestety, fuks.
Permanent detention.
Boże, i to też jest fuks. I czyżbym od razu... Nie, jeszcze mam ostatnią swoją życiową szansę. Zaczął padać deszcz w ogóle. Ładnie tu jest klimat się robi. O, tutaj przeciwnik, który podejrzewam się chciał bandażować. Grunt to nie zginąć jako pierwszy. To jest tak jak w 1 z 10 odpaść w tej pierwszej rundzie.
Have a nice day.
Okej, Utoka i Uzi dostał. Czy dostała prawdopodobnie. I uwaga.
See you at the party. Stick around.
Dobra, Power już dostał. I pobandażować się teraz. Jak na Arnolda przystało. Oh, to jest chyba finałowa walka już. Koleś ma lepsze zdrowie niestety. Boże, emocje sięgają. To jest do 10 na 10.
Harder you punch, the quicker they fall.
Nah.
Fear cut deeper than sword.
Kurde, ale było ładnie. Tam napiszę aż grzecznie GG, żeby była kultura i szacun. Wniosek jest taki, że ten Japończyko-Chińczyk jest imba. Melee attacker jestem tutaj. Fantastycznie. Cóż, wygrał taki sobie, ale tutaj porządziłem. Punkty uzyskane, nowa gra nie powstaje. No i to jest to. Pierwszy kontakt z Showdown Effect. Bardzo słodkie. Bardzo przyjemna muza. Tak, ktoś tam pochwala muzę. No i powtórzmy sobie, twórcy Magicki powracają. Nie wiem, <laughs> kiedy to wychodzi. Beta dopiero się zaczęła. Przypuszczam, że to będzie rozwijane. Na razie wychodzi na to, że będzie sympatyczna rzeźnia multiplayerowa, do której sobie specjalnie prawdopodobnie wrócimy. Ja tutaj profesjonalnie się żegnam z wami, dając głośniej troszeczkę muzykę. Do zobaczenia za chwilę. A YouTube'owców żegnam.